Znajdujemy się w piekarni Włodek, mieszczącej się w Uciechowie. Piekarnia na rynku dolnośląskim istnieje już od ponad 20 lat. Zajmuje się ona produkcją piekarniczą oraz cukierniczą. Głównym odbiorcą naszych produktów jest sieć handlowa sklepy Biedronka. Produkujemy również na nasze sklepy firmowe Kaprys Włodek oraz do prywatnych odbiorców małe sklepy w okolicach Dzierżoniowa oraz sam Dzierżoniów. Proces technologiczny pączka rozpoczyna się od dostarczenia mąki do zakładu. Odbywa się to za pomocą mąkowozów, które przywożą mąkę w ilości 24 tony jednorazowo. Zużycie miesięczne przez piekarnię jest to 300 ton miesięcznie. Pączek w naszej piekarni produkowany jest metodą dwufazową. Metoda ta polega na tym, że w pierwszej fazie sporządza się podmłodę z mąki, wody, drożdży oraz cukru i odstawia na 2 godziny celem rozrostu drożdży. Następnie do gotowej podmłody dodaje się pozostałą część mąki, wody, jaj oraz cukru i soli. Następnie sporządza się ciasto, mieszając je około 10 minut. Po upływie czasu miesienia ciasto kierowane jest na linię Koeniga, która automatycznie dzieli kęsy na około 65 gram. Po uzyskaniu odpowiedniego czasu międzygarowania pączek trafia do garowni właściwej, gdzie dokonujemy ostatecznego rozrostu pączka. Po tym etapie pączek kierowany jest do smażenia. Smażony jest w temperaturze 180 stopni z obu stron, po czym jest nadziewany, lukrowany, no i trafia do ostudzenia. Nasza firma oferuje pączki z nadzieniem wieloowocowym z dodatkiem płatków róż wykończonych pomadą oraz pączki z nadzieniem ajerkoniakowym wykończonych czekoladą. Wielkość produkcji w Tłusty Czwartek opiewa na 60 tysięcy pączków. Życzymy smacznego.